Cześć wszystkim, cześć Sebastian, dzięki za zapowiedzenie. Ja dzisiaj trochę w innym temacie niż zwykle, bo dzisiaj mam temat budowania zespołów marketplace, a do tej pory raczej wypowiadałem się mocno na jakieś techniczne, specjalistyczne rzeczy, jak na przykład na Amazonie, na Kauflandzie i tak dalej. Tutaj dzisiaj widzieliście, że i prelekcja Janusza i Patrycji była mocno kaloryczna, jak to nazwał na początku Sebastian, czyli było tam dużo tej wiedzy i dzisiaj chciałem trochę pójść w innym kierunku. To jest czwarta edycja naszej konferencji, więc chciałem trochę odświeżyć temat i być może będzie to dla Was w jakiś sposób przydatny. Jest to temat o budowaniu zespołów marketplace'owych, czyli nawet jeżeli nie korzystacie z usług agencji i tak dalej, chcecie to robić wewnętrznie, mam nadzieję, że nasze doświadczenie jako firmy, która zatrudniła już kilkudziesięciu specjalistów w tej branży, będzie dla Was pomocne w jakimś stopniu, a jeżeli nie, to też dawajcie śmiało znać, to następnym razem zmienię ten temat. To też nie jest tak, że ja jestem w tym największym specjalistą, ale mam u siebie w firmie i dział HR, i kilku naprawdę dobrych menadżerów i część z tych rzeczy, które ja Wam tutaj przekazuję, ja po prostu podaję dalej to, co wypracowaliśmy wspólnie. Nie chcę niczego sobie przypisywać. Natomiast najpierw do Was mam takie pytanie, zanim zaczniemy, ile osób macie w firmie? Bo przeglądając też zgłoszenia na tą konferencję widziałem, że czasami są i spółki zarówno z GPW, ale są też właściciele jednoosobowych działalności, więc dajcie znać tutaj na czacie, ja na bieżąco sobie sprawdzam, ile wpisujecie. Zobaczymy, kto ma największą firmę. U nas w tej chwili to jest kilkadziesiąt osób, jestem ciekaw, jak to wygląda u Was. Dzisiaj porozmawiamy sobie też nie tylko o zatrudnianiu ludzi, bo przekażę Wam kilka takich tipów, natomiast chciałem Wam opowiedzieć też o narzędziach, z których korzystamy, które były w naszym przypadku wartościowe, też o procesach, które mamy w firmie, o zatrudnianiu ludzi. W tych 25 minutach postaram się zmieścić. Tutaj widzę, że Ania pisze, że jest u niej 25 osób, więc myślę, że Aniu, dla Ciebie też to będzie między innymi wartościowe. Ja już lecę dalej, a w międzyczasie będę zerkał sobie na czat, ile u Was jest osób w firmie. I tak jak wspominałem, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że przeszliśmy tą drogę dość szybko z zatrudnieniem ludzi w mojej perspektywie, bo tutaj będzie absolutnie krótka historia. Jak mówię o sobie, to wiadomo, że jest to najnudniejsze, a szybko przejdziemy dalej. W 2022 roku założyliśmy firmę i tak jak w większości przypadków, jeżeli zakładamy firmę, to całość pracy wykonujemy praktycznie sami, tak? Czyli jesteśmy zarówno osobą od administracji, od wystawiania faktur, od pracy specjalistycznej, od pozyskiwania nowych klientów, od, nie wiem, jakiejś biurokracji i tak dalej. Wszystko robimy w tym czasie samodzielnie, więc w tym przypadku było u nas identycznie.
Na koniec 2023 roku, z tego co pamiętam, nie mam niestety dobrych danych, ale było to około 6 pracowników, czyli już mieliśmy osoby, którym oddaliśmy pewne obszary, to były obszary na początku głównie specjalistyczne, tak? Czyli na przykład tworzenie ofert i tak dalej. Wtedy to mieliśmy około 6 osób i były to przeważnie osoby, które musieliśmy wyszkolić całkowicie od zera z różnych marketplace'ów, no bo na przykład jak rekrutujecie, to wiecie, że od Allegro jest sporo specjalistów branży, no ale już na przykład znalezienie specjalisty od eMAGa, od Pigu czy od innego niszowego marketplace'u będzie dość trudne, tak? Tych ludzi nie ma w Polsce dużo, w większości przypadków musimy ich wyszkolić samodzielnie. No i pod koniec 2023 roku, na początku 2024 mieliśmy około 30 osób, czyli tutaj jak widzicie przybywało nam około 2 osoby miesięcznie. I tak jak jest teraz, mamy około 60 pracowników. Tutaj wiadomo, część załogi się zmienia w trakcie, jak to w każdej firmie, więc można powiedzieć średnio, że 3 osoby miesięcznie do nas dochodziły w tym roku. Uważam, że jak na firmę, która startowała dość niedawno, jest to w mojej perspektywie szybkie zatrudnianie. Na tej podstawie chciałem Wam przekazać kilka tipów, które nam się sprawdziły. I są to, tak jak mówię, tylko tipy ode mnie, nie jestem w tym wielkim specjalistą, natomiast jako współwłaściciel firmy miałem w tym udział, więc dla innych właścicieli firm, dla dyrektorów e-commerce też to powinno być pomocne. Natomiast zanim konkrety, to takie ważne pojęcie, co do którego na początku no nie wiedziałem do końca, o co z tym chodzi, bo jak chodziłem na jakieś szkolenia, na konferencje, to każdy z bardziej doświadczonych ode mnie przedsiębiorców mówił o tym, że w firmie bardzo ważna jest kultura organizacyjna. No ja do końca nie wiedziałem, o co chodzi, bo u mnie w firmie wszyscy są kulturalni, tak? Każdy miło do siebie się odzywa. Natomiast tak całkiem serio, to dopiero po czasie zrozumiałem, że kultura organizacyjna to jest coś takiego, co pomaga ludziom podejmować decyzje bez waszego udziału. W moim odczuciu to jest definicja tego, czyli jeżeli, nie wiem, coś się dzieje na koncie, jeżeli klient dzwoni, bo nie wiem, bo dostał przesyłkę opóźnioną i tak dalej, to ten pracownik na samym końcu, można to powiedzieć, tego łańcucha, on wie, jaką decyzję podjąć, on nie przychodzi z każdą rzeczą do was, bo wie, jakie są te niepisane zasady w firmie. Też taki ciekawy cytat ostatnio słyszałem, że kultura organizacyjna najłatwiej ją sprawdzić, jak wyjdziemy z pokoju, gdzie są pracownicy, jak oni na przykład pewne sprawy załatwiają, więc w naszym przypadku było to spisanie kilku wartości, spisanie, ale też wdrażanie, zaprezentowanie, przedyskutowanie tego z zespołem, że na przykład naszą wartością jest partnerstwo, edukacja. Ta konferencja jest jakby Wynika z tego, że jedną z naszych wartości jest edukacja, że chcemy szkolić rynek i to jest dla wielu naszych pracowników oczywiste. W waszym przypadku oczywiście pewnie będzie to coś innego, ale warto takie rzeczy spisać i też zobaczyć, czy wszystkim to odpowiada, bo czasami no, możemy coś powiedzieć. Ja jako, nie wiem, szef chcę, żeby była taka kultura, ale zespół tego nie przyjmuje. I w momencie, jak ten zespół będzie coraz większy, będzie u nas kilkadziesiąt osób, bardzo łatwo coś się może rozsypać, tak, jeżeli nie będziemy mieli wspólnych tych wartości. I pierwszym takim tipem ode mnie, w momencie, jak na przykład chcemy szybko rosnąć, to jest delegowanie danego obszaru. W waszym przypadku może to być na przykład zdelegowanie danego marketplace'u jak eMAG. Szukamy osoby, która się tym zajmuje i twoim obszarem rozwoju jest cały eMAG. Nie mieszamy się w to, to znaczy z mojej perspektywy to jest często szybsze, bo jeżeli chcemy danego pracownika wyszkolić od A do Z, jak my to robimy, jest to wolniejsze. Wiadomo, to mocno <laughs> zależy oczywiście od tego, w jakim momencie jesteście, na ile możecie sobie pozwolić. Natomiast z mojej perspektywy często tak jest, że warto danej osobie dać dany obszar. To może być dany marketplace, może to być w waszym przypadku na przykład nowe rynki, tak, że sprzedajecie w tej chwili tylko na Allegro, na sklepie internetowym, ale chcecie rozwijać no, tak zwany dział developmentu, więc zatrudniacie osobę, która będzie odpowiedzialna za to, żeby rozwijać właśnie te nowe rynki, nowe kanały i pozyskiwać nowe źródła klientów. Ale może to być też osoba, która zajmie się na przykład marketingiem, bo wiadomo, te systemy pomiędzy platformami troszkę się od siebie zawsze różnią, natomiast zasada działania marketingu PPC jest oczywiście bardzo, bardzo podobna na większości tych marketplace'ów, tak? Tu mamy stawkę za kliknięcie, mamy słowa kluczowe, mamy budżety i tak dalej. W większości przypadków działa to podobnie i jeżeli mamy osobę, która no jakby ma ten tok rozumowania, który sprzyja osobie, która jest dobrym PPC-owcem, no to sprawdzi się prawdopodobnie na innych marketplace'ach. I jeżeli ta dana osoba jest na przykład super w marketplace, który ma najwięcej tych opcji, na przykład na Amazon, Allegro, oni mają najbardziej rozbudowane te systemy reklamowe. Jeżeli sprawdza się w takim systemie, to wiadomo, że ten, można powiedzieć, prostszy system reklamowy, w wielu przypadkach może nie prostszy, ale bardziej okrojony z funkcji, też taka osoba ogarnie, więc warto na przykład zatrudnić osobę, która byłaby odpowiedzialna wyłącznie za marketing, a ze specjalistów od zarządzania ofertami, feedem produktowym zdjąć ten obszar wtedy. I kolejny obszar, który możemy zdelegować, to jest na przykład zarządzanie zespołem. I tutaj widzę też często błąd, który też no, w wielu przypadkach się pojawia, to jest na przykład mianowanie menadżerem osoby, która jest najlepszą specjalistą w zespole. I wtedy pojawiają się takie konflikty, że na przykład osoba, która super sprawdza się w tym, że ona wie, jak wystawiać dane oferty, ona musi szkolić inne osoby, nie do końca chce to robić często, ona chce być po prostu super specjalistką, więc często w delegowaniu obszaru, jakim jest zarządzanie zespołem, warto się skupić, a bym powiedział, że trzeba się skupić głównie na kompetencjach miękkich, na tym, jak ludzie potrafią rozwijać innych ludzi, jakimi są liderami, niż no, technicznie, czy oni wiedzą, jak zrobić dobry tytuł oferty, bo często kończy się to tym, że dany specjalista, dany menadżer, który wcześniej był specjalistą, bierze większość pracy na siebie, on jest po jakimś czasie po prostu wypalony i działa to średnio. Więc to taki pierwszy tip. Natomiast ważne, warto wyznaczyć KPI dla danego obszaru, żeby wiedzieć, dokąd dana osoba ma dążyć. Tak? Jeżeli na przykład zatrudniamy do danego marketplace'u, to ustalamy z nim na przykład sprzedaż, ilość wdrożonych ofert i tak dalej. Ważne, żeby ten KPI był zaakceptowany przez obie strony, więc to nie może być tak, że wy narzucacie do nowej osobie ten KPI, a ona w ogóle nie utożsamia się z tym, albo w ogóle jej nie <laughs> mówicie nawet czasami o tym. To nie, dwie strony muszą to zaakceptować i w tym momencie wspólnie dążymy do tego celu. Wy jesteście odpowiedzialni też za to, żeby takiej osobie pomagać, kupić szkolenia i tak dalej. Kolejna rzecz to jest z mojej perspektywy większe skupienie się, szczególnie teraz, gdzie AI się mocno rozwija i część z tych rzeczy powtarzalnych po prostu będzie przejmować AI, to jest większe skupienie się na kompetencjach miękkich aniżeli twardych. I to jest trudne oczywiście w sprawdzeniu, to jest dużo trudniejsze, bo w większości przypadków jak zatrudniamy nową osobę, szczególnie do marketplace'ów, no to nie wiem, pokazujemy mu ofertę, zrób audyt tej oferty, jaki tytuł byś zrobił na tej oferty, zmień opis i tak dalej. Natomiast w e-commerce, gdzie to się zmienia z miesiąca na miesiąc, zmiany na Allegro wychodzą częściej niż jeszcze zmiany podatkowe na przykład, więc to musi być osoba, która musi być chłonna wiedzy, tak? Ona po prostu ma otwarty umysł, ona nawet jak czasami mówi, że czegoś nie wie, natomiast ona czuje, że się dowie tego, tak? Ona znajdzie daną informację na forum sprzedawców, zadzwoni do Allegro, nie wiem, podpyta się kolegi, natomiast ona znajdzie tą informację. A jeżeli ktoś jest po prostu, ma duże doświadczenie, ale ma zamknięty umysł, no to niestety on prędzej czy później z tego rynku wypadnie, a w CV będzie komunikował, że on ma 10 lat doświadczenia. Natomiast co to znaczy dla waszego biznesu, no to już nie jest do końca tak ważne jak odpowiednie nastawienie, więc punkt drugi, skupcie się na kompetencjach miękkich. Punkt trzeci to jest odpowiednie zaplanowanie procesu rekrutacji. Ja nie jestem w tym najlepszy, mamy od tego właśnie dział, który u nas się w tym zajmuje, natomiast warto się z tego podszkolić, jeżeli zatrudniacie ludzi, bo często słyszę taką jakby wiadomość od sprzedawców, od przedsiębiorców, że na rynku to już nie ma dobrych ludzi, że o, ja to muszę wszystko sam robić. No i często problem leży w procesie rekrutacji, tylko też do końca nie wiemy, gdzie leży, czy mamy za mało zgłoszeń, czy na przykład nasze warunki są nieodpowiednie. Dlatego warto to jest bardzo proste, zaprojektować sobie to, żeby mierzyć na przykład ilość zgłoszeń, tak? Jeżeli mamy mało zgłoszeń, no to znaczy, że na przykład wrzuciliśmy sobie dane ogłoszenie na platformę, na której nie ma tych specjalistów, których szukamy, tak? Ktoś, nie wiem, żałuje kilkuset złotych na ogłoszenie na pracuj.pl, wrzuci to na swojego, nie wiem, prywatnego Facebooka na przykład, no i potem staje się to, że po prostu tych zgłoszeń nie ma. Więc punkt pierwszy, mierzymy sobie, ile jest tych zgłoszeń. My na przykład widzimy sobie, że wypuściliśmy dane ogłoszenie, mamy 20 zgłoszeń, to znaczy, że z tego na podstawie naszej średniej nie znajdziemy oferty, musimy to podpromować w większej ilości miejsc. Punkt drugi to są zadania rekrutacyjne, które też często da się zautomatyzować, to znaczy, żeby osoba, która się do Was zgłosi, akceptuje warunki i tak dalej, po krótkiej rozmowie telefonicznej wysyłacie jej zadania rekrutacyjne, które macie bardzo podobne dla wszystkich ludzi, tak żeby też jednakowo, można powiedzieć, sprawdzać tych ludzi, sprawdzać ich wiedzę techniczną, bo to też jest no, oczywiście ważne, tak żeby oni mieli pojęcie o e-commerce, więc te zadania rekrutacyjne, żeby były podobne i żeby to było zautomatyzowane, nie zajmowało Wam czasu i na tej podstawie już to macie po prostu taki lejek rekrutacyjny, tak jak lejek marketingowy. Punkt trzeci to są rozmowy rekrutacyjne, które też fajnie jakby były zaplanowane w bardzo podobny sposób, żeby tam było właśnie sprawdzenie zarówno kompetencji miękkich, twardych i tak dalej, żeby to był do tego napisany jakiś skrypt i na podstawie tego też możecie wyciągać wnioski i podejmować lepsze decyzje. No a na sam koniec umowy, tak? Jeżeli na przykład widzicie, że rozmowy przebiegają spoko, ilość zgłoszeń jest spoko, no ale ludzie na koniec mówią, że nie, jednak nie chcą do Was przychodzić, to może się okazać, że nie wiem, w umowie macie wpisany 5-letni zakaz konkurencji, a na rynku nie jest to standardem, albo nie wiem, macie ileś na umowie, reszta, no nie wiem, poza umową, że tak powiem. Więc tych rzeczy jest tylko kilka do sprawdzenia, ale warto, żeby ten proces rekrutacji był działający. Kolejna rzecz, która z mojej perspektywy jest ważna, to jest wprowadzenie systemu premiowego. Natomiast też się przed tą prezentacją radziłem kilku osób, co powinienem powiedzieć i też wspólnie doszliśmy do wniosku, że często osoba, która jest odpowiedzialna, która do tej pory była wyłącznie specjalistką i tak dalej, ona może nie do końca sprawnie działać, jeżeli damy jej system premiowy, który jest uzależniony od zysku, tak? Ona może nie rozumieć, co na to wpływa, więc ten system premiowy musi być odpowiednio dostosowany do stanowiska. Jeżeli mamy stanowisko menedżerskie, to jest tak, to już jest lepszy pomysł, żeby dać system premiowy od zysku, natomiast na stanowisku specjalistycznym raczej będzie to trudne. Więc punkt pierwszy też, na czym Ci zależy. Jeżeli chcesz szybko rozwinąć dany marketplace, dany rynek, no to może KPI co do wdrażania ofert. Ja strzelam teraz, ale no to musisz sam sobie odpowiedzieć na to pytanie, na czym Ci zależy. Punkt drugi, ten system premiowy musi być prosty, tak? Jeżeli czasami są takie systemy premiowe, słyszę w firmach, że nie wiem, osoba musi przez pół dnia wyliczać, druga osoba to sprawdzać, no i na sam koniec tracicie jeden dzień pracy na to, żeby policzyć czyjąś premię, która, nie wiem, na koniec wychodzi, że ta premia wynosi czasami mniej niż czas, który poświęciliście na jej obliczenie, więc z mojej perspektywy to 2, maks 3 jakieś czynniki, które wpływają na system premiowy, żeby to było maks 30 minut do policzenia. No i najważniejsze, musi być osiągalny, bo jeżeli dacie system premiowy, który jest na przykład trudny do osiągnięcia, tak, że specjalista może do końca nie wiedzieć, jak w ogóle tą premię zdobyć, no to to może być wręcz demotywujące niż motywujące.
No i punkt piąty, odpowiedz sobie też na pytanie, co reprezentuje Twoja firma, tak? Bo często jest tak, że no nie ma na rynku ludzi, tylko się okazuje, że na przykład mamy, nie wiem, zasady, że u nas to nie można pracować zdalnie, musi być stacjonarnie od 8 do 16 punkt, musisz się odbić kartą, bo ja muszę kontrolować, co ty robisz, nie? Jeżeli mamy takie podejście do pracowników, że musimy ich kontrolować, no to oni też szukają firmy, która podchodzi inaczej, która ma na przykład bardziej zadaniowy system pracy niż czasowy. Więc no, odpowiedz sobie, stań w lustro czasami i odpowiedz, czy te warunki są odpowiednie. No i punkt szósty, to co z naszej perspektywy fajnie wpłynęło, to jest dział HR. Dział to jest czasami dużo powiedziane, bo to jest może być część etatu danej osoby lub jedna osoba na etacie. Wiadomo, nie każdy jest od razu korporacją. No i dział HR właśnie kojarzy się z takim korporacyjnym podejściem, że oni się zajmują tym, jaką, nie wiem, ma ktoś stopkę w mailu i tak dalej, a z mojej perspektywy to jest właśnie to, żeby oprocesować proces zatrudniania, żeby oprocesować zatrudnianie, żeby na przykład wyznaczać ścieżki kariery ludziom, czyli powiedzieć, że żeby być na przykład seniorem, specjalistą, a jesteś w tej chwili juniorem, musisz zrobić to, to i to. Wtedy ludzie też są bardziej lojalni do firm, bo oni widzą rozwój. Często ludzie odchodzą do innych firm, bo po prostu mówią, że no ja już tu się nie mogłem rozwijać, ale czasami tym osobom po prostu nie powiedzieliśmy, że dana ścieżka rozwoju jest możliwa, więc z mojej perspektywy dział HR to jest inwestycja, to nie jest koszt. To jakby trochę się zmienia tak jak marketing kilka lat temu w postrzeganiu wielu ludzi. Marketing jest dla mnie kosztem. Teraz coraz więcej firm mówi, że marketing jest dla mnie inwestycją w rozwój i tak samo dział HR jest według mnie inwestycją w rozwój. A teraz takie pytanie zaczepne. Jak oceniacie uporządkowanie pracy w waszej firmie od 1 do 10? 1 jest totalny chaos, a 10 każdy wie dokładnie, co ma robić, za co jest odpowiedzialny, za co jest rozliczany. No po prostu każdy przychodzi, jest super porządek, więc dajcie znać na czacie od 1 do 10, jak wygląda uporządkowanie pracy w waszej firmie. Podam wam też trzy takie narzędzia, z których my korzystamy, które są bardzo pomocne i które wam również w tym pomogą. Pokażę właśnie system do zarządzania zadaniami, do mierzenia czasu, do rysowania procesów, a wy tutaj w międzyczasie piszcie na czacie, ja na niego zerkam na YouTubie. Oczywiście też jeżeli są jakieś pytania w międzyczasie, to dawajcie znać. Dobra, to sobie na koniec jeszcze zerkniemy na te uporządkowanie pracy. Jestem tego ciekawy. Przejdźmy sobie teraz właśnie do narzędzi. Joanna napisała 3 na 10. 3, ok, czyli jest trochę tych rzeczy do poprawy, no to mam nadzieję, że to będzie pomocne. Ania napisała 7, super.
To tutaj już jest bardziej. Zdradzę Wam, no może nie zdradzę, ale podpowiem trzy takie narzędzia. Może dla wielu to będzie oczywiste, ale dla wielu będzie pomocne, więc postaram się pokrótce opowiedzieć o tych narzędziach. Pierwszy to jest system do zarządzania zadaniami. On jest często tak no, traktowany po macoszemu, no bo ja w głowie wiem, co ja mam robić, po co mi rozbudowany notatnik, za który mam płacić, ale ja często nawet dla swoich własnych projektów, które sobie zaplanowałem, wrzucam to właśnie, my korzystamy akurat z ClickUpa, są jeszcze inne systemy, wrzucam sobie w ClickUpa i rozpisuję poszczególne etapy i jakby moja głowa wtedy nie pracuje nad tym, że ja muszę pamiętać, że coś mam zrobić, tak? Rozpisuję sobie jakiś duży projekt na kroki milowe konkretne i ja wiem, że dzisiaj się loguję do ClickUpa, mam zrobić to, to i to. I ja nie myślę rano, o matko, czym się dzisiaj zająć. To jest jakby pierwsza rzecz, natomiast jeżeli pracujecie w zespołach, to to głównie jest po to, żeby odpowiednio delegować zadania pracownikom, tak? Tutaj na przykład mamy jeden space, w którym my obsługujemy konto na eMAG-u, no i jak widzicie, są zadania w trakcie. Widzimy, że dany pracownik ma tłumaczenie i uzupełnienie opisów na 4 rynki, zwiększenie wymiana zdjęć, zwiększenie liczby zdjęć, wymiana miniaturki. Każde zadanie ma odpowiedni opis. Mamy czas estymowany 3 godziny, 3 godziny, godzina 30 na przykład. No i często jest tak, że pół dnia, no może teraz wyolbrzymiam, ale pytamy się danych ludzi, czym ty się teraz zajmujesz. Jeżeli mamy taki system do zarządzania zadaniami, no to wchodzimy w to o każdej porze dnia i nocy i sprawdzamy sobie właśnie, kiedy, co dany pracownik właśnie w tej chwili robi i kiedy mu możemy dać kolejny projekt do zrobienia, bo widzimy, ile czasu mu to zajmuje. Więc tak jak tutaj widzicie, tutaj Tomek też napisał i jeszcze jedna osoba o Bitrix i Asana. Tak, jak najbardziej to są super systemy, jest jeszcze jakiś Nozbe, Trello, to jakby większość tych systemów działa na bardzo, bardzo podobnej zasadzie. Można powiedzieć, że u nas ClickUp był trochę dziełem przypadku, że po prostu dużo osób kojarzyło, ale też z drugiej strony ma sporo rozbudowanych funkcji, na przykład AI ma wbudowanego, ma funkcję dokumentów, że każdy task może być od razu podpięta do niego instrukcja, więc jest fajnie rozbudowany, ale tak jak tutaj pisaliście na czacie, dużo jest tych systemów do zarządzania zadaniami i są bardzo pomocne w pracy. Ale też ważne, żeby wpisać tam na przykład rutynowe zadania, bo często jest tak, że nie wiem, jakieś coś, co ma być robione codziennie, nie jest robione, no bo ktoś o tym zapomni. Jeżeli mamy właśnie system do zarządzania zadaniami, wdrażamy te zadanie, no to musimy wtedy kontrolować, czy dane zadanie zostało zrobione i tak dalej. I to jest po prostu zawsze do odhaczenia. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, no to znaczy, że no nie wywiązał się ze swoich obowiązków, tak? Więc też Wam to jako zarządzającym trochę odchodzi z głowy.
Też ważne jeszcze podpowiedź co do tego systemu. Ważne, żeby cały czas monitorować, żeby wszystko się jakby działo w tym systemie, no bo przychodzi nowa osoba do pracy, jedna odchodzi i tak dalej i często może być tak, że nie wiem, coraz więcej rzeczy się pojawia na jakimś komunikatorze, na mailu i tak dalej. Ważne, żeby raz no, jakby ciągle sprawdzać, czy wszyscy korzystają z tego systemu, bo to jest ułatwienie, jakby często to jest przypominanie ciągle o tym samym, wpisuj to do ClickUpa, ale koniec końców każdy jest za to wdzięczny, bo widzi, że ta praca jest coraz bardziej uporządkowana. Kolejna rzecz, już tutaj zbliżam się do końca, bo kończy się mój czas, ale chciałem Wam opowiedzieć o systemie do mierzenia czasu pracy. Też na początku byłem, można powiedzieć, trochę przeciwnikiem, no bo w większości przypadków mierzenie czasu pracy kojarzy się z tym, że kontrolujemy czyjąś pracę, natomiast nam jako zarządzającym daje to dużo danych odnośnie tego, co danym osobom zajmuje dużo czasu, tak? I na koniec widzimy, że dany, nie wiem, specjalista bardzo dużo czasu poświęca na uzupełnienie parametrów, no to stwórzmy do tego program, zatrudnijmy jakiś dział IT, który nam w tym pomoże. Też mały przerywnik, jeżeli macie jakieś pytania co do tych systemów, co do jakichś podpowiedzi, to śmiało piszcie tutaj na czacie, ja na wszystko odpowiem na sam koniec. No i wracając właśnie do tego systemu, to jest trudne do wdrożenia, bo pracownicy często będą mieli opór z tym, żeby korzystać, no bo to jest trochę tak, że zawsze się kojarzy z tym, że będziemy kontrolować tych ludzi, dlatego ważne jest wytłumaczenie, po co my to wdrażamy, że my to nie wdrażamy, żeby ich kontrolować, tylko właśnie, żeby im usprawniać pracę, żeby rzeczy powtarzalne, które są często najnudniejsze, usprawniać, automatyzować i tak dalej. I my widzimy, że u nas się to sprawdza. My osobiście korzystamy z Toggla, jest jeszcze Clockify, jest bardzo, bardzo dużo systemów, które pomagają w mierzeniu czasu pracy. Ja to tylko daję podpowiedzi. Większość tych systemów, tak jak w przypadku tych task managerów, działa bardzo podobnie, więc wszystko się powinno sprawdzić. No i punkt trzeci to jest Miro. Miro posłuży nam na przykład do wdrażania jakichś procesów, do tłumaczenia, więc jeżeli chcemy wytłumaczyć, jak coś działa, to fajnie na tym narysować. Mi też służy często do takiej burzy mózgów. Tutaj na przykład jestem odpowiedzialny za taki projekt, to też zdradzam Wam trochę przedterminowo, że będziemy tworzyć taką społeczność dla właścicieli firm, dla osób zarządzających w firmach, gdzie będą mogli się podzielić danymi problemami. No i ja na przykład tutaj sobie robiłem taką burzę mózgów, że na przykład wpisałem sobie, że w zaletach jest to, że robimy selekcję uczestników, że nie wpuszczamy tam osoby, które mają 3 zamówienia miesięcznie, tylko będzie to odpowiedni próg przychodowy, tak żeby te problemy przedsiębiorców, sprzedawców były na podobnym poziomie, że będą spotkania na żywo, że będzie networking albo wspólne grupy zakupowe. I mi służyło właśnie Miro po to, żeby zrobić taką burzę mózgów samym ze sobą, ale też z pracownikami i wrzucać te pomysły i naprawdę to usprawnia taką pracę, ale też nie tylko do burzy mózgów, tak jak wcześniej wspominałem, do tłumaczenia, jak coś działa, co po kolei powinno się zrobić, tak? To Miro właśnie jest w formie takiej tablicy bardzo fajne.
Też mam dla Was taki mały prezent, checklistę z dobrymi praktykami, czyli to, co miałem tutaj zrobione w formie checklisty, żeby to wdrożyć u Was, plus jakieś prompty do AI, z których korzystają na przykład nasi specjaliści. Poprosiłem ich, żeby mi to spisali. Ja zrobiłem z tego jeden dokument, mogę Wam to udostępnić właśnie, jeżeli napiszecie do mnie na maila przemek@olimpmarketplace.com. Mam prośbę, żeby tak maksymalnie do 15 do mnie napisać, żeby każdy to dostał. Jeżeli macie jakieś pytania, to prośba o zadawanie. Ja już skończyłem ze swoją prezentacją, więc Sebastian, jeżeli mamy jakieś pytania, to prośba, żebyś mi udostępnił.
Tak, mamy takie pytanie, jak najlepiej ogarnąć kilka marketplace w pojedynkę? eMAG, Pigu, Kaufland, Allegro, Amazon, Early, Empik i pewnie wiele więcej. Przemek?
Oj, nie jest to łatwe zadanie. Też musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, na czym ci najbardziej zależy. No i taka zasada Pareto, 20% niech ci da 80% przychodu. I że jeżeli widzisz, że 20% zysku czy tam przychodu, zależy na jakim parametrze ci zależy, no pewnie od zysku, nie wiem, 80% masz na Allegro i eMAGu, no to skup się na tym, bo wiadomo, że samemu nie da się tych wszystkich platform na raz ogarnąć. Można też część rzeczy zdelegować freelancera, zewnętrzną agencję. Oczywiście wiadomo, że często na samym początku robimy wszystko sami, więc ja w swoim przypadku bym skupił się na jednej, max dwóch platformach, które mocno ciśniemy, a na pozostałych niech coś będzie, bo zawsze warto, żeby ten biznes był jak najbardziej zdywersyfikowany.
Tak. Pytanie jest, skoro zacząłeś o produktywności, to czy masz jakieś dobre praktyki, jak poustawiać narzędzie typu ClickUp lub Asana?
Okej, to tak jak też wspominałem na początku prezentacji, mamy dużo lepszych ludzi ode mnie w tym temacie u nas w organizacji. Ja przekazuję to, co udało mi się od nich na przykład dowiedzieć, to też jest często to, żeby usiąść z zespołem i porozmawiać, po co nam to jest narzędzie, nie? I na przykład zespół mówi, no nie wiemy, kiedy dane zadanie wykonać, albo zarządzający mówi, że on nie wie, czy na przykład, czy może już wrzucać kolejne zadanie. No i wtedy właśnie to jest wspólnie z zespołem ustalenie celów i w oparciu o to ustalamy sobie, jak to narzędzie będzie działało. A takie dobre praktyki, no to już zależy mocno od narzędzia. My na przykład mamy to, żeby dany task nie był przeterminowany, jeżeli ktoś przekłada termin wykonania zadania, bo wiadomo, bo coś się może przesunąć, to żeby dał informację innym w komentarzu, że przekładam ten task na przyszły tydzień, dam znać, jak będzie skończony na przykład, nie? Więc fajnie zrobić taką, nie wiem, jednostronicową instrukcję na przykład na całej firmie, jeżeli macie więcej tych osób, żeby każdy się z tym zapoznał i też dał swoje weto, jeżeli powie, że coś jest bez sensu, to też go wysłuchajcie, tak żeby to po prostu było dla każdego jak najbardziej pomocne. Dobra. Jeżeli tak jak Sebastian wspominał, macie jeszcze jakieś pytanka, to możecie na maila. I tak jak wspominałem, na mailu też mam dla Was checklistę, prompty do AI, więc zapraszam.